Maj i czerwiec to miesiące walnych zebrań. Jedno z nich odbyło się w Cechu Rzemiosł Różnych w Wolsztynie. Zapraszam na relację.
Czy może na wstępie ktoś coś by chciał wnieść?
W sobotę w sali Domu Rzemiosła odbyło się walne zgromadzenie delegatów Cechu Rzemiosł Różnych w Wolsztynie. Cech Rzemiosł Różnych zrzesza obecnie 203 zakłady rzemieślnicze. Obecnie w 194 zakładach szkoli się 968 uczniów branży metalowej, elektrotechnicznej, samochodowej, drzewnej, odzieżowej, skórzanej, spożywczej i budowlanej. Podczas walnego zgromadzenia zarządu cechu złożył sprawozdanie z działalności za 1994 rok. Przedstawiono sprawozdanie finansowe za 1994 rok oraz podjęto uchwały. Na zakończenie obrad delegaci udzielili absolutorium obecnemu zarządowi. Starszym cechu jest pan Zygmunt Gucze, pierwszym podstarszym Jerzy Kudliński, drugim podstarszym Andrzej Barski, a sekretarzem Czesław Kurpisz.
Dwaj ostatni przeszli do Cechu Rzemiosł Różnych w Wolsztynie, który powstał w dniu 1 listopada 1994 roku i oto gościmy tutaj obecnego starszego cechu, a dawnego naszego członka. W okresie sprawozdawczym zarząd odbył swoje posiedzenia, odbywał według potrzeb i przeważnie w pełnym W Wolsztynie zrzesza obecnie 203 zakłady rzemieślnicze. 43 wszystkie na terenie wiejskim. Razem 203 zakłady. W okresie szkoleniowym. Aktualna ilość uczniów 900 w poszczególnych branżach przypada. I tak, w branży metalowej 119, w elektrotechnicznej 66, samochodowej 182, drzewnej 125, odzieżowej 16, skórzanej 4, spożywczej 176. Przewidujemy jest przyjętym terminem ogłosimy.